Witam wszystkich, Marek ponownie. Dzisiaj chciałem troszkę porozmawiać o G P T cztery, czyli kolejnej wersji sztucznej inteligencji dostępnej publicznie, która jest rozwijana przez firmę OpenAI. O ChatGPT, czyli poprzedniej wersji, może już słyszeliście, albo nawet z niej, z niej korzystaliście. Ale zresztą nawet jak jej nie używaliście, to nie ma problemu. Może dziś was zachę-, zachęcę właśnie, abyście jej używali. A więc, e, premiera możliwości tej nowej wersji, tej G P T cztery, była jakiś tydzień temu. I zresztą link do samego streama, gdzie pokazywano te możliwości, znajdziecie też poniżej, w opisie filmu, jakbyście chcieli zobaczyć całość. To był ten stream właśnie. I mnie zainteresował kawałek, gdzie gość sobie nabazgrolił w notatniku stronkę internetową, sobie wymyślił, długopisem ją namalował, jaką by tam sobie chciał mieć. Zrobił zdjęcie telefonem, po czym wydał instrukcję dla chat, dla G P T cztery, przepraszam, aby mu stworzył kod H T M L i JavaScript odwzorowujący te jego bazgroły. Może pozwólcie, że puszczę wam ten kawałek, bardzo ciekawy, moim zdaniem przynajmniej.
So I have here <clears throat> a nice hand-drawn mock-up of a joke website.
Więc tu ma te bazgroły.
Uh, definitely worthy of being put up on my refrigerator.
Mhm.
So I'm just going to take out my phone, literally take a photo,
Teraz po prostu zrobi zdjęcie tych bazgrołów. I teraz pozwólcie, że troszkę przewinę, bo tutaj jest kawałek dalej, to było gdzieś bodajże tutaj. O, zresztą już widzi, już widać. To jest ta stronka wygenerowana przez G P T cztery. Bardzo podobna do tego, co nabazgrolił. Zresztą sam tutaj jeszcze o tym powiem.
JavaScript, filled in the jokes. For comparison, this was the original
Na podstawie tych bazgrołów utworzył mu t-, po prostu kod do swojej stronki internetowej. To ledwo można rozczytać, prawda? <laughs> A jednak, a jednak G P T cztery jakoś to rozczytało. I nie tylko rozczytało, ale i stworzył stronkę. No i moim zdaniem bardzo ciekawa sprawa, bo jak widzimy, to G P T cztery jest w stanie analizować zdjęcia, czy obrazy, czy nawet jakieś bazgroły i bardzo dobrze je rozumie. A więc bardzo duży upgrade moim zdaniem, porównując do poprzedniej wersji. No tyle, że jest to niestety funkcja, która nie jest jeszcze publicznie dostępna dla wszystkich. Bo nawet jeśli kupimy subskrypcję ChatGPT Plus, którą zresztą mam, tutaj jest moje konto, jak widzimy, to jest G P T Plus, bo no zresztą ja się interesuję takimi nowinkami i mam dostęp do G P T cztery, ale to nic nie zmienia, bo ciągle z automatu nie dostaniemy, y, tej funkcji anali-, analizowania zdjęć. Funkcja ta jest dostępna dla szczęściarzy, którzy dołączą do tak zwanej waiting list dla ChatGPT Plugins, na przykład, jako jeden ze sposobów. Tutaj widzimy ChatGPT Plugins. To jest ten U R L. Jak przewiniemy tu w dół, tu mamy już dostępne jakieś różne pluginy. No i jak ten OpenAI stwierdzi, że przyszedł odpowiedni czas dla nas, to nam taki dostęp do tego pluginu da, abyśmy mogli na przykład sobie wklejać zdjęcia. Zresztą nie tylko, nie tylko po to, bo ma być na przykład też plugin, który da G P T cztery bezpośredni dostęp do internetu, czy do Wolframa, jak widzimy, i do różnych innych wer-, rzeczy. A więc, e, będzie to niezły przełom, jak chodzi o używanie tej wersji czata względem poprzedniej. No dobra, ale co tam jeszcze ciekawego mają? Może przejdźmy do tej stronki oficjalnej, którą widzieliśmy już, G P T cztery.
To jest OpenAI G P T cztery. Jak przejdziemy tutaj troszkę niżej, to gdzieś było, o, tu Visual Input. Widzimy, tutaj ktoś spytał, co można stworzyć na podstawie tego obrazka, na podstawie tego zdjęcia. Mamy jakieś produkty, mamy jajko, mamy mąkę, coś tam, coś tam, jakieś mleko, prawda? No i pytamy, hej, hej G P T cztery, co, co można zrobić na podstawie tych składników, mając te składniki, prawda? No i tu G P T cztery mówi, możesz zrobić naleśniki sobie, możesz zrobić to French toasta, możesz zrobić sobie omleta i tak dalej. Wszystko na podstawie tego zdjęcia. No także też ciekawa sprawa, jakby nie było, no nie? Przejdziemy sobie do, z powrotem może do tego Creativity. To jest w ogóle bardzo fajne, słuchajcie. Tu widzimy, jak ktoś pyta, aby G P T cztery opowiedział w paru słowach, o czym jest w ogóle Cinderella, czyli bajka o Kopciuszku. Ale nie w byle jakich słowach, ale tak, aby każde słowo zaczynało się na kolejną literę alfabetu, bez powtarzania żadnej litery. No i tutaj ten output, no, jest bardzo ciekawy, bo jak widzimy, mamy A, B, a beautiful Cinderella, dwelling eagerly, a więc po kolei A, B, C, D, E, prawda? Cały alfabet aż do X, Y, Z. Więc ten opis faktycznie składa się z wyrazów zaczynających się ściśle w kolejności alfabetycznej. Nie wiem, moim <laughs> zdaniem fajna sprawa. No dobra, jak zerkniemy, co tu jeszcze jest ciekawego, no tu widzimy, że się chwalą, że G P T cztery jest wiele lepszy w rozumieniu, o co się w ogóle go prosi, niż to robił jego poprzedni model. Zresztą za chwilę sam wam pokażę w samym G P T cztery, że tak faktycznie jest. Może zerknijmy jeszcze sobie dalej. I tutaj też następna jest ciekawa sprawa. Jest taki projekt jak Be My Eyes. Tutaj widzimy jakąś kobietę, która przegląda coś za pod-, na podstawie telefonu. Jak klikniemy, za pomocą telefonu, przepraszam, klikniemy, zobaczymy, że jest to duńska fir-, firma, duński startup, który pracuje nad tym, aby ten G P T cztery mógł służyć ludziom niewidomym jako ich przewodnik, who are blind or have low vision. A więc na przykład za pomocą tej kamerki w telefonie będzie w stanie ta sztuczna inteligencja na bieżąco mówić nam, przekazywać informacje, na przykład co jest przed nami, czy co trzymamy w ręku i generalnie ma służyć jako taki odpowiednik ludzkiego, powiedzmy, przewodnika dla niewi-, nie, dla niewidomych. A więc moim zdaniem, no, rewelacyjny pomysł. A więc tak tylko się domyślam, że ta kobieta, która była tutaj na tym zdjęciu, jest niewidoma i po prostu telefon jej czyta na bieżąco, co tu się akurat znajduje. Opisuje jej po prostu zawartość tego słoika czy cokolwiek. No dobra, no i to wszystko fajnie, no ale teraz może zobaczymy sami, jak po pierwsze radzi sobie w języku polskim, a po drugie, czy faktycznie ten G P T cztery jest lepszy od swojego poprzednika. Więc przejdźmy sobie do tego czata. Tu możemy sobie wybrać, jaki chcemy użyć. Właśnie to jest ten poprzedni, G P T trzy i pół. Wybierzemy sobie G P T cztery. No i teraz, no ja nie mam dostępu do tego pluginu, gdzie moglibyśmy sobie wkleić zdjęcie, ale to nie jest znowu aż taki problem, bo może opiszmy sobie własnymi słowami po prostu, co chcemy, żeby ten G P T cztery nam stworzył. Może stwórz... O, okej, wiecie co? Nie mam polskiego języka akurat w tym Ubuntu. Pozwólcie, że w notatniku coś zrobię i tu wkleję.
O, takie coś na szybko. Stwórz stronkę W W W w H T M L i C S S w jednym pliku index H T M L, coś w stylu landing page i zrób tam zielone tło. Napisz też może jakiś wiersz o Marku Obuchowskim i parę fajnych kawałów dla rozrywki. Nie wiem, taki coś wymyśliłem. Zobaczymy, co nam stworzy. No i jedzie. No i coś tutaj już mądrkuje. Prawda? Troszkę powoli to trwa. Wiecie co? Ja będę to musiał przyspieszyć. Jestem pewien, że muszę to troszkę przyspieszyć, bo to po prostu będzie trwało za długo. O i tutaj widzimy, teraz zaczyna tworzyć wierszyk jakiś. Marek Obuchowski, człowiek wielu talentów. O, ale słodzi tutaj. W życiu swym osiągnął wiele, nie był leniwy. <laughs> No, lubię ten wierszyk nawet. Troszkę mu schodzi, ale coś tam sobie stworzył, prawda? A to są niby kawały. Co robi programista, gdy mu się nudzi? Zmienia wszystko na ciemny motyw. Chyba nie rozumiem. Dlaczego komputerowi nie można... O, <laughs> coś bidne te kawały. No i dobra, co on tam mówi? W powyższym kodzie H T M L umieściłem tyle C S S w tagach style w sekcji head zgodnie z twoją prośbą o utrzymanie wszystkiego w jednym pliku. No i fajnie, dzięki. Strona zawiera prostą strukturę z nagłówkami, wierszem oraz, nie mów, że kilkoma dowcipami. No, z tym bym się kłócił akurat. Ale wiecie co? Dobra, skoro już to mamy, to spróbujmy sobie wkleić to wszystko. Dosyć długi odpływ, jak widzimy. Copy code. I tutaj kiedyś już sobie tworzyliśmy serwer w chmurze A W S-a. I tu link teraz się będzie u góry wyświetlał do tej stronki, gdzie w A W S-ie tworzyliśmy sobie taki właśnie serwer. Instalowaliśmy Nginx i tak dalej, żeby po prostu mieć web serwer mały. I teraz wkleimy sobie ten kod, który on wygenerował. Zobaczymy, czy to w ogóle działa. A więc ok, wkleiło się dobrze? Dobrze się wkleiło. Teraz, przepraszam, muszę to zrobić jako sudo. Ok, teraz. No i fajnie. To była domyślna stronka Nginxa, jak pamiętamy właśnie z tego poprzedniego materiału. Teraz odświeżmy sobie. No i proszę. To jest ta stronka, którą przed chwilą stworzył nam ChatGPT. Przepraszam, to właśnie, nie? Na podstawie tego kodu to jest moja stronka o Marku Obuchowskim. Marek Obuchowski tutaj słodzi, słodzi, prawda? A tu udaje, że niby to są kawały. Jakby nie było, polecenie wykonane. Mamy zielone tło, mamy jakiś tam wierszyk niby i mamy kawałek. No to w sumie już jak mamy taką podstawę, to teraz łatwo nam będzie pozmieniać, prawda? Jakbyśmy chcieli sobie coś pozmieniać, to wystarczy, że tu wpiszemy sobie jakieś śmieszne kawały zamiast tego i tutaj sobie wierszyk może w sumie nawet zostać. Podoba mi się. No dobra, o co tu jeszcze można go spytać na przykład? Powiedzmy, podaj jakiś przykład, jak można dobrze zainwestować. Nie mam polskich znaków tutaj, ale zobaczymy, czy sobie poradzi. tysiąc złotych.
Ale jeszcze, aby uzyskać jak najwię-, najwyższ-, najwyższą stopę zwrotu. Co tu nam wymyśli? Zobaczymy. O, <laughs> najlepiej. Please try again later. Jak widzimy, nawet mamy plusa, to zaraz chwilkę. To jest w ogóle dobry ChatGPT. Zmieńmy na G P T cztery jeszcze raz. O, tym razem idzie. Jak widzimy, nie ma problemów z tym, że nie było polskich znaków. Zrozumiał doskonale, że chodzi o tysiąc z ł, a nie z l. Giełda papierów wartościowych. Jakieś daje nam tutaj przykłady. No więc coś tu wymyśla. No tu niby twierdzi, że kryptowaluty są dobrą inwestycją. No nie wiem. No ale jak chce się zarobić dużo i szybko, no to wiadomo, że trzeba będzie się liczyć z dużym ryzykiem. No i się zatrzymał. Nic nie robi teraz. Mówi, dobra, starczy ci to. Dłużne papiery wartościowe, które? <laughs> Dobra, nieważne. Jak widzimy, nawet płacąc tą subskrypcję <laughs> dwadzieścia dolarów, która kosztuje dwadzieścia dolarów miesięcznie, ciągle nie powiedziane, że będzie działał tak jak należy, bo w czasie, gdy wiele osób go jednocześnie używa, to ciągle i tak są problemy. Chciałem właśnie tu zauważyć, ChatGPT, ten poprzedni, jak weźmiemy nowy chat, ten G P T trzy i pół, ten jest wiele, wiele szybszy. Zresztą jak tu nawet spojrzymy, jak widzimy speed, widzimy? Jest pięć tutaj tych, tych kresek przy speed, przy prędkości. Teraz jak weźmiemy ten Legacy, to jest, to nie wiem czy, w czym on był używany, ale G P T cztery, jak chodzi o speed, ma tylko dwie kreski. A więc widać, że oni nawet sami przyznają, że jest wiele, wiele wolniejszy, ale dzięki temu jest wiele dokładniejszy. Potrzebuje też niestety wiele więcej tych serwerów, które tam w tle sobie działają, aby działał poprawnie. Jak widzimy, ten ChatGPT Plus nie, niewiele nam tu pomaga. Jak dużo ludzi siedzi, to i tak jest problem, i tak jest problem. No dobra, ale powiedzmy, że coś jeszcze sobie może wymyślmy. Takie coś wkleję. Stwórz jeden wiersz rymujący się po polsku o Marku Obuchowskim, a drugi też taki sam, ale po angielsku. No i zobaczymy, co nam wymyśli. No, te wiersze to super krótkie jakieś, ale chciałbym zauważyć właśnie jedną rzecz. Jak widzimy, ciężko mu w ogóle rymować język polski. Nie wiem, z czego to wynika. Kiedyś słyszałem, że on w ogóle sobie tłumaczy to jakby do angielskiego i potem z powrotem na polski. Jak widzimy, tworzył i zgorzkniał, no to nie za bardzo się rymuje, prawda? Ale już w angielskim create, evade, to już jest, no to już się rymuje jak najbardziej. No nie wspomnę, że dosyć krótkie, spytajmy go w ogóle. Co takie krótkie? Zmęczony jesteś? Zobaczymy, co nam odpowie. No dobra, wypocił teraz po dwie linijki, no ale <laughs> ciągle widzimy otoczony, oddany, no to, to słabo się rymuje, prawda? A miał być taki, który się rymuje, no nie? Wiersz rymujący się po polsku i po angielsku. No dobra, ale już dajmy mu spokój.
A więc jeszcze raz, jakie są największe różnice? No, rozumiem wiele lepiej niż poprzedni czat i tak naprawdę największe różnice to dopiero przed nami, bo jak te pluginy zaczną tutaj wszystkie działać, wszystkim osobom, nie tylko tym czekającym, które już dostały dostęp, to będzie wtedy naprawdę moim zdaniem wielka różnica. Jak G P T cztery dostanie dostęp do internetu i gdzie będziemy mogli sobie wklejać nie tylko, nie tylko podobno zdjęcia, ale i filmy, no to wtedy możliwości się jeszcze wiele bardziej rozwiną tego, tego G P T cztery, prawda? A więc mam nadzieję, że znaleźliście coś interesującego tutaj i polecam, abyście sami się pobawili możliwościami tej sztucznej inteligencji, jaką jest G P T cztery czy ChatGPT, czyli poprzednia wersja. A więc pozdrawiam wszystkich. Marek.